Gra.
A teraz o mojej rodzince.
Świat według Ludwiczka. Udział biorą January Brunow, Wojciech Paszkowski, Ewa Markowska, Joanna Wismur i inni.
Roller coaster ride, no surprise, it's life with Louie, Louie, Louie. Life with Louie, Louie, Louie. It's life with likable, lovable, completely huggable. It's life with Louie.
Podziękowania. Dla Ludwiczka Andersona w Cedrowej Górce.
Temat lekcji i zadania macie na tablicy.
Więc to wszystko trzeba zrobić do końca roku szkolnego?
To na jutro, drogi panie Anderson.
Do czasu, kiedy skończyłem osiem lat, nauczyłem się, że w życiu są trzy stałe elementy. Lekcje, pączki i co roku sweter od babci na moje urodziny.
Och, jakie to oryginalne, babciu.
Och, czy to nie jest śliczne?
Piękne.
Babcia zrobiła go własnymi rączkami.
A czym? Stopami?
Andy!
Problem ze swetrami od babci polegał na tym, że nie można ich było upchnąć w ciemnym miejscu i o nich zapomnieć. O nie, były prezentami, które wciąż się ofiarowywały.
Napisałeś już podziękowania dla babci?
Jasne.
A gdzie są?
Wszystko mam tutaj. Muszę to tylko przelać na papier.
Ludi, babcia zrobiła ten sweter własnymi rękami.
Wiem, nie mogę napisać jutro, powinienem już być u Toddlera. Idziemy grać w kręgle.
Dobrze, jutro.
Oczywiście wszyscy znają tą prawidłowość. Im dłużej odkłada się napisanie podziękowań, tym trudniej je napisać.
Ludi! Ludi! Chodź, Ludwiczku, spóźnimy się na mecz!
Ludi?
Skończę pisać po meczu.
Ludi, chodź!
Jak tylko wrócę z kina. Właśnie piszę te podziękowania dla babci, przysięgam. Mamo, wszystko w porządku? Mamo.
Ludi, musimy porozmawiać. Chodzi o twoją babcię.
Notariusz.
Zobaczmy. A tak, mojej córce Orze zostawiam kolekcję rodzinnych fotografii.
Doskonale, to chyba sprawiedliwe. Kif dostaje dom, sami samochód, a my zdjęcia. To znaczy, że nie ma nic lepszego, żeby wspominać ukochaną osobę.
<clears throat> A Andy'emu Andersonowi ofiarowuję największy zaszczyt, jaki mogę dać.
Co to jest? Kolekcja sznurków?
Chcę, by wygłosił na moim pogrzebie pożegnalną mowę.
O, nie mogę uwierzyć. Jestem, e, jestem... E...
Zaszczycony, tak, Andy? Zaszczycony.
Wyjęłaś mi to z ust.
Nie rozumiem, przecież napisałeś podziękowania, tak?
Tak, ale nie wysłałem ich na czas. A teraz już nigdy nie podziękuję babci za sweter.
Dlaczego ich nie wyślesz na nowy adres?
Dlatego, że ona już nie żyje.
I to znaczy, że nie ma adresu? Musisz tylko dowiedzieć się, dokąd poszła babcia i zdobyć jej nowy adres.
Hmm, jesteś mądrzejszy niż myślałem. Hej, tato, jesteś zajęty?
Próbuję wymyślić, co miłego można powiedzieć o babci. Eee, to zajmie lata.
Mam do ciebie pytanie, tato.
Mówią o mnie człowiek odpowiedź, pytaj.
Gdzie jest babcia?
Świetnie! Nie możemy zacząć od czegoś łatwiejszego? Powiedzmy kwadratu liczby pi.
Daj spokój, mówię poważnie.
Ech, dobrze, pomyślmy. Babcia jest z Bogiem. Zadowolony?
Jasne. A gdzie jest Bóg?
Co? Ech, no, Bóg jest wszędzie.
Więc nasza babcia jest wszędzie.
Dokładnie.
Czy jest w swoim domu?
Chyba nie jest.
No to czy ona jest u nas?
A, tutaj też nie.
Więc jest na dworze?
Nie.
A, czyli nie do końca jest wszędzie. Mam rację?
E, zgadza się. Jeszcze jakieś pytania?
Tak. Gdzie jest mama?
Wreszcie. Znam na to odpowiedź. Twoja matka jest w kościele. Załatwia wszystko do pogrzebu babci.
To będzie piękna uroczystość, panie Anderson.
Dziękuję.
O.
Hej, nie tak ostro, jestem tylko dzieckiem! Rany. Hej, Ludwiczek! <laughs> Jak leci?
W porządku. Co tam jest?
Tam? Tam się chodzi rozmawiać z Bogiem, rany! Wszyscy to wiedzą!
Czym go tak rozwścieczyłeś? Nazwałeś go fajtłapą? Siemasz. A!
Jak mogę ci pomóc, synu?
O, mógłbyś mnie tak nie straszyć. Hej, czy to ty jesteś tym ważnym?
Och, nie jestem tym ważnym, pracuję dla niego. A, a jak ci na imię?
Ludwik. Ludwik Anderson. Zmarła moja babcia.
O, przykro mi, Ludwiczku.
Dlaczego? To nie twoja wina. Muszę wiedzieć, dokąd poszła.
No, poszła do nieba.
Wreszcie dokąd się zmierzamy. Jaki tam jest adres?
Adres? <laughs>
Adres do nieba. Pocztowy kod, numer ulicy, no wiesz.
Nie sądzę, żebym znał adres do nieba.
Muszą jakoś dostawać pocztę, czasopisma, gazety.
O,
A jak ktoś ma znaleźć niebo bez adresu?
to jest bardzo dobre pytanie, Ludwiczku. Pójdę i znajdę kogoś, kto może ci na to odpowie. Zaraz wracam. Ojcze McCarthy, potrzebuję tu pańskiej pomocy.
Cześć, Ludwiczku, jak tam twoja mama? Słyszałam złe wieści, tak mi przykro.
Wszystko z nią w porządku, ale się pani wystroiła.
Mhm.
Dokąd pani idzie, pani Stillman?
Do świątyni Bet Izrael.
A co pani tam robi?
To piątkowe uroczystości, modlimy się.
Więc idzie tam pani porozmawiać sobie z Bogiem?
Tak, myślę, że tak.
Dobrze. A czy ja mogę się przyłączyć?
Wszyscy są mile widziani.
Więc dokąd poszła?
Do dobrego miejsca.
Mógłbyś być trochę bardziej dokładny.
Nie, i nie chciałbym. Świat, na którym musimy się koncentrować, Ludwiczku, to ten. Wiedz tylko, że twoja babcia poszła do miejsca, którego ty i ja nie możemy sobie nawet wyobrazić.
No dalej, Rebe, wiesz jak to działa. Bez kodu to maleństwo nigdzie nie dojdzie. To jest miejsce czy niebo?
Jeden rabin powie tak, a inny powie nie.
Czy będą mi potrzebne znaczki? Czy to jest niedaleko? Czy ona nas teraz widzi?
Jeden rabin powie tak, a inny powie nie.
A ty co powiesz?
Ja? Mm, co by tu... Powiem, że jeden rabin powie tak, a inny powie nie.
O rany, wiedziałem, że to powiesz.
Mądry z ciebie chłopak, Ludwiczku, sam się dowiesz.
Zobaczmy, Henrietta Sherman była... Nigdy nie opuściła posiłku. Nie, to niemożliwe. Nie wiem, co napisać. Łatwiej by mi było napisać mowę pożegnalną dla Stalina.
Jestem pewna, że coś wymyślisz. Mama musiała mieć powody, zlecając ci napisanie tej mowy.
O tak, całą masę powodów. Chciała mnie dręczyć z zagrobu.
Andrew!
Przepraszam, kochanie. To po prostu cały ten stres, wiesz, i nie mam zbyt wiele materiału do pracy.
Pomyśl o rzeczach, które mama lubiła robić.
Tak, to dobry pomysł, kotku. Zobaczmy, co babcia lubiła robić. No, lubiła doprowadzać mnie do szału, to już coś. Lubiła obrażać moją kuchnię, to dobre. I wyśmiewała się ze wszystkiego, co nosiłem. Dzięki, skarbie, zaraz będę miał gotową mowę.
Z tego, co nam mówisz, twoja babcia była poczciwą duszą.
Była najlepsza.
Więc jest w raju. Z Bogiem. Albo jak my go nazywamy, z Allahem.
Więc mogę to wysłać na ręce Allaha. To się pisze przez dwa L.
Wierzymy, że poszła do Królestwa Niebieskiego.
Na pewno poszła do Walhala.
Czy to jest w Europie?
Dom Boba.
Cleveland. Cała nasza religia kręci się wokół powrotu do Cleveland.
Ciekawe.
To mała religia, ale ma swoje zalety.
Na przykład?
No, na przykład Cleveland ma kod pocztowy.
Dobrze, powiedz mi, co o tym myślisz. Babcia była jak tchnienie świeżego powietrza w gorący, parny dzień. Co? Niedobrze. Babcia miała wiele wspaniałych cech, ale najlepszą z nich bez wątpienia była jej pamięć. Pamiętała każdy błąd, jaki mógł popełnić facet i nie pozwalała mu o tym zapomnieć. Zbyt sentymentalnie? Zbyt słodko i miękko? Tak, słyszę cię. Dobra, z powrotem do pracy, żołnierzu.
Dobrze, jeszcze raz od początku. Umarła, ale teraz wróciła. Jak to się dzieje?
To się nazywa reinkarnacja albo samsara. To jeden wielki cykl. Życie, po nim śmierć, potem odrodzenie, potem znów życie, a po nim śmierć.
Więc ona nie umarła, tylko...
Zaczyna nowe życie. Widzisz, Ludwiczku, dusza nigdy nie umiera.
To wszystko jest fascynujące, ale zlituj się, Iwan. Jak ma mi to pomóc?
Może jej nie być w tym mieście, może jej nie być w tym kraju. Może nie powróciła nawet jako dziecko. Cykl odrodzenia może umieścić duszę w każdej żyjącej istocie.
O. Chcesz powiedzieć, że może być ptakiem?
Aha.
Królikiem?
Aha.
Złotą rybką w czyjejś sypialni?
Każdą istotą.
Ora, co ty robisz? Myślałem, że trochę odpoczniesz, skarbie.
Odpocznę, jak skończę przygotowywać obiad.
A, myślałem, że już zrobiłaś obiad na dzisiaj.
Zrobiłam dziś rano. Potem przygotowałam obiady na cały tydzień i weekend, a ten jest na przyszły wtorek.
Hmm. Rozumiem. Na pewno nie chcesz się położyć?
Nie chcę.
Kochana babciu, dziękuję bardzo za sweter. To był najwspanialszy prezent urodzinowy. Czy wy coś z tego rozumiecie?
Niedźwiedzie.
Kochana babciu, dziękuję bardzo za sweter. Nie macie pojęcia, o czym mówię, co?
Mm. Mm.
Andy, zapomniałam ci powiedzieć. Byłam dziś w garażu i poukładałam ci wszystkie narzędzia.
Co?
<laughs> Wiszą w porządku alfabetycznym.
Co?
Nie musisz mi dziękować. <laughs>
Trzeba jej przyznać, <laughs> że zawsze miała niezłe poczucie humoru. <laughs> No, już czas na wyścigi.
Beze mnie pracuję w wypożyczalni łyżew.
To wielka strata, babciu. Przydałyby się twoje mięśnie.
Przepraszam.
Chyba nadal mam bliznę po tym dniu. Hmm, coś dzięki czemu cię pamiętam, babciu. O,
Chodź, uściskaj mocno babcię.
a, przepraszam. Bardzo mi przykro.
Będę tęsknił.
Ja za tobą też, kochanie.
O, o, to A się zacina. Będę musiał używać słów bez A.
Co się dzieje?
To Ludwiczek, odbija mu.
Babcia, dziękuję za sweter. Czy ty jesteś babcią? Dziękuję za sweter.
Rozmawia z robalami! Myśli, że jest doktorem Dolittle!
Szybko, pani dyrektor! Ludwiczek chyba naprawdę wariuje!
Nie nadepnij tej gąsienicy, Krek! Uważaj na tego ślimaka, babcia! Babcia! Czy ty jesteś babcią? Babcia, mrugnij do mnie, proszę, babciu!
Chodź, Ludwiczku, przejdźmy się trochę razem i porozmawiajmy.
Nie mogę, co będzie z babcią?
Nic jej nie będzie.
Gabinet dyrektora.
Przykro mi było słyszeć o pani matce, pani Anderson. Jak się pani czuje?
Wszystko dobrze.
Wygląda pani na zmęczoną, dobrze pani sypia?
A co z Ludwiczkiem?
Myślę, że niezbyt dobrze radzi sobie ze stratą ukochanej babci.
Nikomu z nas nie jest łatwo.
Wiem. Myślę tylko, że Ludwiczek potrzebuje teraz wyjątkowo dużej uwagi. Wydaje mi się, że pani syn w ogóle nie ma pojęcia o tym, czym jest śmierć.
Rozmawiała pani z nim?
Miałam nadzieję, że zrobimy to razem. Ludwiczku, twoja mama i ja rozmawiałyśmy właśnie o tobie i śmierci twojej babci.
Czy rozumiesz, co się stało z babcią, Ludwiczku?
Pewnie, umarła.
Ale co to oznacza? Jak myślisz, co?
No cóż, dla większości religii śmierć jest początkiem życia po życiu, prawda? Niektórzy nazywają to niebem, inni rajem, nirwaną, Gan Edenem, a są nawet tacy, którzy nazywają to Cleveland.
O, o, o.
Hindusi wierzą w reinkarnację, czyli przemieszczanie się duszy. Buddyści nazywają to samsara, a potem zaczyna się robić nieco mętnie.
A, y, Cleveland? E, interesujący pomysł. Muszę to zbadać.
Powiedz mi, proszę, skąd ty to wszystko wiesz?
Popytałem, ale ciągle jeszcze niewiele wiem. Wiem, co główne religie świata mówią o śmierci, ale nadal nie wiem, jak dostarczyć ten list babci.
Chyba będę mogła ci pomóc, a teraz chodź ze mną.
Co my tu robimy? Babcia przecież już tu nie mieszka.
O tak, chcę ci coś pokazać. Widzisz? Trzymała je zawsze przy łóżku. Babcia bardzo kochała wszystkie swoje wnuki, ale dla ciebie miała specjalne miejsce w sercu.
Więc ją zawiodłem. Nigdy nie wysłałem tego listu. Nie zdążyłem jej podziękować.
Powiedz mi, za co najbardziej kochałeś babcię?
Hmm, zawsze wiedziała, o czym myślę. Nic nawet nie musiałem mówić. Jeśli coś mnie gryzło i kiedy byłem szczęśliwy, wiedziała. Po prostu patrzyła mi w twarz i wiedziała.
No właśnie, babcia zawsze wiedziała. Więc czy nie sądzisz, że gdziekolwiek jest, babcia wie, co teraz myślisz? Musisz sobie wyobrazić, że ona wie, że myślisz dziękuję za prezent i wie, że za nią tęsknisz.
Proszę, chłopaki, jesteście wolni. I jeśli któryś z was wpadnie tam na moją babcię, powiedzcie jej, że Ludwiczek ją pozdrawia.
Co się dzieje, Oro? Już rano?
Nie, ale chyba muszę teraz sobie trochę pogotować. Muszę zrobić obiad.
Kochanie, zaglądałaś do zamrażarki? Gdyby rozpuściły się lodowce i zalały ziemię na trzy lata, nie opuścilibyśmy ani jednego posiłku.
Muszę coś robić. Nie mogę spać.
Myślę, że możesz.
Nie jestem zmęczona.
O, tak jesteś.
Andy, tęsknię za mamą.
Wiem, kochanie.
Zgodnie z życzeniem Andy Anderson, zięć zmarłej, powie teraz kilka słów. Andy?
Patrzcie tylko! Naprawdę zapełniła to miejsce. Mam nadzieję, że i mnie się to uda, kiedy się przekręcę. Próbowałem odgadnąć, dlaczego teściowa wybrała mnie do wygłoszenia mowy pożegnalnej. Czy chciała mnie ukarać? Może. Zawstydzić mnie? Pewnie tak. Zdenerwować mnie? Na pewno. W końcu zdałem sobie sprawę, że stara Henrietta wybrała mnie, bo wiedziała, że niczego nie przesłodzę. Nie opowiem tkliwych bzdur. Nie, Henrietta wiedziała, że cokolwiek powiem, powiem prawdę. A prawda jest taka, że Henrietta, czy babcia, jak lubiłem na nią mówić, była świetną kobietą. Miała wiele zalet. Była twarda, najtwardsza, jaką znałem. A nie zapominajcie, że byłem na froncie. Gdyby babcia brała udział w pierwszej wojnie światowej, możecie postawić parę najlepszych kapci. Nie byłoby powtórki! Była też dobra. Była silna i umiała się śmiać. Zazwyczaj śmiała się ze mnie, ale bądźmy szczerzy, najczęściej należało mi się. Babcia była częścią mojej rodziny i nadal jest. Widzę ją w mojej żonie, w każdym z moich dzieci.
I za każdym razem, kiedy na nie patrzę, wiem, że zawsze będę kochał babcię i nigdy jej nie zapomnę.
Kochana babciu, dziękuję za sweter. To był najwspanialszy prezent urodzinowy, jaki kiedykolwiek dostałem, nie licząc tych, które przysłałaś. Kocham cię bardzo i tęsknię za tobą, Ludwiczek.
No, dowiedziałeś się w końcu, dokąd poszła babcia, kiedy umarła?
Tak.
No, gdzie jest?
Dokładnie tutaj.
A.
I tutaj zawsze będzie.
Mhm.
Halo?
Pan Anderson, tu Austin Chambers, prawnik pańskiej teściowej.
Co tym razem?
Chyba nastąpiło małe nieporozumienie. Najwyraźniej zapomniałem przeczytać panu ostatnią stronę testamentu. Zawiera jej ostatnią prośbę.
Proszę nie żartować. O co chodzi?
Zgodnie z ostatnią stroną testamentu pani Sherman życzyła sobie, żeby zapłacił pan wszystkie jej rachunki.
A, co?
Dziękuję panu za uwagę. Usłyszymy się jeszcze.
Nie mogę w to uwierzyć. A, jasne, zajmę się twoimi rachunkami, ale poczekaj, spotkamy się jeszcze.
Wersja polska Masterfilm, reżyseria Ewa Markowska, dialogi Elżbieta Kopocińska, dźwięk Sebastian Kaliński, montaż Mariusz Malicki, kierownik produkcji Dorota Suskebody.
Lepiej, żebyś o tym wiedziała, słonko, znajdę cię tam, gdziekolwiek jesteś.
Szafa gra.